Arkadiusz Żabka, witamy o poranku, witamy internautów, witamy słuchaczy, no i witamy porannego gościa. Wtorek, trzydziestego pierwszego października, Halloween, kto może być? Prezydent Kuczera.
<laughs> Dziękuję bardzo za to przywitanie. Witam pana redaktora i witam państwa.
Panie prezydencie, wczoraj historyczny dzień dla wielu, tak mówiono podczas otwarcia stacji wodorowej w Rybniku, drugiej w Polsce, pierwszej na Górnym Śląsku. Ja pamiętam przed laty, to chyba w Wodzisławiu było, Ireneusz Serwotka otwierał stację, był wtedy proboszcz z kropidłem, a teraz to Ibisz z mikrofonem.
No, czasy się zmieniają, aczkolwiek myślę, że technologia przede wszystkim się zmieniła. Jestem też bardzo zadowolony z tego, że akurat padło na Rybnik. Jesteśmy na południu Polski jedyną stacją, no i najnowocześniejszą w Europie.
Niech pan nam wytłumaczy, jak to jest, że aglomeracja śląska rezygnuje z wodorowych autobusów, kierując się wysoką ceną paliwa, a Rybnik świętuje nadejście tej ery.
Na pewno trzeba pytać aglomerację. Myśmy w przetargu uzyskali e, przede wszystkim autobusy, uzyskaliśmy dotację z Narodowego Funduszu. No i y, mamy nadzieję, że w kolejnych latach cena paliwa wodorowego będzie spadała z powodu powszechności y, tych stacji. Wiemy, że bardzo ambitne plany ma grupa ZEPAK. Również y, grupa Orion mówi o tym, że około czterdziestu stacji chce wybudować w najbliższym czasie. Także myślę, że przed nami pewna rewolucja komunikacyjna. No a fajnie, że w Rybniku jesteśmy w pewnym sensie prekursorami.
Mamy wrażenie, że to jest zabawka dla bogatych.
Nie powiedziałbym tak.
Ile w Rybniku jest samochodów osobowych na wodór?
Znaczy z punktu widzenia ilości może jeden czy dwa.
Ale ile jest?
Tylko gdyby iść tym tokiem myślenia, no to naprawdę jakakolwiek nowa inicjatywa nie miałaby punktu wyjścia. Z punktu widzenia miasta Rybnika dwadzieścia samochodów, autobusów wodorowych to jest ten...
Na razie są trzy.
Na razie jest piątka, pierwszego listopada pięć autobusów będzie jeździć, do dwudziestego trzeciego listopada będzie ich dwadzieścia, no muszą zostać wprowadzone do użytku, także w tym roku dwadzieścia sztuk autobusów wodorowych będzie jeździło po Rybniku.
Na to miasto uzyskało dotację, dofinansowanie.
Tak, na to dostaliśmy dofinansowanie.
I jaki jest udział miasta w tej inwestycji?
No, jeżeli chodzi o stację, ona jest stacją prywatną. Wydzierżawiliśmy grunt, no i mieliśmy okazję robić naprawdę ciekawą rzecz, bo tak naprawdę kwestia przepisów, kwestia umiejscowienia, zgód, e, pozwoleń różnego rodzaju, to wszystko zostało niejako przerobione przez Urząd Miasta Rybnika. Tu dziękuję wszystkim moim współpracownikom, bo trzeba być tutaj rzeczywiście czujnym, no i trochę przecieraliśmy szlaki. Takie miasta jak Gdynia, Gdańsk, Wrocław, Lublin, Szczecin W ciągu najbliższego pół roku, na roku też będą miały te stacje.
Czy do Rybnika będą przyjeżdżały autobusy z aglomeracji? Nie, no bo oni zrezygnowali z wodoru.
Pewno będzie tak, że, że panie, panie redaktorze, na początku tak, ale z punktu widzenia ilości samochodów, które pojawią się i trzeba mieć świadomość, że w takiej Japonii około sto pięćdziesiąt tysięcy wodorowców, tak, wiem, około trzystu tysięcy.
No to kto, kto będzie tankował? Tylko komunikacja miejska Rybnika, póki co, tak? Wie pan, ile kosztuje taki samochód? trzysta trzydzieści pięć. Wczoraj sprawdzałem, bo myślałem o zakupie, ale skończyło się na myśleniu.
Ja myślę, że z punktu widzenia użytkownika takiego masowego, to na pewno potrzebujemy jeszcze około dekady, ale z punktu widzenia komunikacji miejskiej jest to bardzo istotne. Autobusy komunikacji miejskiej robią jakieś pięć milionów kilometrów rocznie. Jeżeli nie wszystkie oczywiście będą wodorowcami, no ale warto, myślę, powalczyć o to, aby to powietrze było oczyszczane przez autobusy. To jest coś, co dzisiaj wydaje się rzeczywiście technologią bardzo, bardzo zaawansowaną, ale też proszę pamiętać, że jakby ktoś powiedział dekadę temu, że w Rybniku będzie ze sto czy dwieście autobusów, znaczy samochodów elektrycznych, to też byśmy byli dość sceptyczni. E, nigdy tym, którzy przecierają szlaki, nie jest łatwo. Zawsze jest wielu sceptyków. No Ford podobno, gdyby słuchał swoich doradców, to wyhoduje szyb, szybsze konie, a nie stworzy samochód.
Tak, to jest sentencja, którą pan już kiedyś tutaj w studiu Radia dziewięćdziesiąt powiedział. Ale mieszkańcy zwracają uwagę na to, że nie działają tablice informacyjne o odjazdach. Takie proste rzeczy po prostu leżą, a, a miasto no, bawi się w coś takiego. To może najpierw też warto popatrzeć na swoje podwórko, to co można naprawić, naprawić.
E,
Co z tymi tablicami?
Panie redaktorze, wymieniamy wiaty autobusowe na bieżąco. Jeżeli chodzi o tablice, no to są specjalnie wyłączone z tego powodu, że po prostu technologicznie e, mają już przeszło dekadę i brakuje części. Żeśmy na początku próbowali z kilku robić jedną, która by funkcjonowała, ale okazało się to bezsensowne. W najbliższym budżecie między innymi spółka Komunikacja Miejska będzie odpowiedzialna za projekty z zabudową nowych. Czekamy na środki europejskie, także myślę, że też kolejny poziom technologiczny będziemy przeskakiwać. No proszę też zwrócić uwagę na zaawansowanie na przykład płatnością kartą kredytową i zakup biletów. To też jest, że tak powiem, już dzisiaj rzecz oczywista, jeszcze pięć lat temu wcale nie do końca.
Reasumując, wczorajszy dzień dniem historycznym, no ale to wszystko zaczęło się na lotnisku w Gotartowicach. Tydzień temu rozmawialiśmy o potrzebie lotniska. Tu niech pan zobaczy, jak się przydało. Solorz ląduje swoim helikopterem, tak, czy śmigłowcem.
Tak jest.
Dobrze, że jest to lotnisko?
Dobrze, nawet miałem okazję porozmawiać sobie, zdaje się, że z panem dyrektorem, żeśmy trochę porozmawiali też o przyszłości, także ta wizyta miała szeroki wymiar.
Dobrze. Panie prezydencie, zmieńmy temat. Jutro pierwszego listopada. Tradycyjna kwestia na cmentarzach. W Rybniku między innymi Fundacja Pulsmed Blisko Ciebie będzie zbierała na hospicjum. Ona jest inicjatorem powstania. No i ona przez łzy pewnie będzie po raz kolejny zbierała pieniądze, ponieważ w styczniu tego roku miasto unieważniło przetarg na budowę hospicjum. Wykonawca musiał zejść z placu budowy. We wrześniu
Niesolidny wykonawca i to warto podkreślić.
Tak, no dlatego musiał zejść. We wrześniu, czyli miesiąc temu, państwo z budżetu miasta dołożyli czternaście i pół miliona złotych. Z tego się robi około czterdzieści milionów złotych. Ta inwestycja ma tyle kosztować, w tym jest dziesięć milionów z Polskiego Ładu. Panie prezydencie, taki worek bez dna. Będzie to hospicjum? Warte jest wszelkich pieniędzy?
Yy, tak, dla mnie warte nie może być tak, że miasto ponad stutysięczne nie ma takiej instytucji, która pozwala godnie zakończyć życie. Ja sam mam osobiste wspomnienia związane z opieką nad moją mamą i wiem, jaki wysiłek i ile osób potrzeba, aby ten stan bólu powstrzymywać, powstrzymywać, aby dać naprawdę dobrą opiekę. I myślę, że robimy wszystko, aby w dwa tysiące dwudziestym piątym roku te hospicjum oddać. Została zrobiona cała inwentaryzacja, udało się znaleźć dodatkowe fundusze. No i mam nadzieję, że ten bardzo ładny projekt, przypomnę, był konkurs nawet architektoniczny na tą, na tą zabudowę w Niedobczycach powstanie. Liczę, że w listopadzie postępowanie zostanie uruchomione, no i będziemy mogli wskazać dość szybko nowego wykonawcę. Mam nadzieję, że solidnego, takiego, który rzeczywiście to dokończy.
No bo właśnie, co zostało wykonane?
Tak naprawdę mamy fundamenty, mamy przede wszystkim całą dokumentację, czyli gotowy, gotowy projekt, jak powiedziałem, w konkursie architektonicznym.
Tylko fundamenty.
No i myślę, że teraz mury będą pnąć się do góry, jak się to mówi. No bardzo nam zależy na tym, aby firma rzeczywiście solidna to, to dostała. W zamówieniach publicznych w tej procedurze przetargowej no, różnie bywa. Staramy się.
Każdemu zależy, ale wygrywa cena.
Cena, czasem gwarancja, no a jest tak, że jako środki publiczne wydatkowano jednak nie mogę tutaj wskazać palcem, kto to ma robić. Mamy katalog firm, które się zawsze sprawdzały w Rybniku. Oby taka firma też wystartowała.
Mury pną się do góry, to przypomina mi się obrazek sprzed kilku dni. Odwiedziłem cmentarz w Rybniku i zobaczyłem, jak pną się do góry mury krematorium. I pojawiły się pytania ze strony mieszkańców. Ten dym. Mówią, panie redaktorze, co z tym dymem? To ja pytam, panie prezydencie, co z tym dymem? Będzie dym? Będzie on przeszkadzał mieszkańcom?
Nie będzie żadnego dymu.
Nie będzie?
Dzisiaj to są takie technologie no, w oparciu o filtrację różnego rodzaju, że właściwie ten cały proces jest bardzo czysty, ale też bardzo konieczny. Znowu powiem tak, że liczne głosy mieszkańców mówią o tym, że chcielibyśmy żegnać swoich zmarłych w Rybniku na cmentarzu komunalnym, to największy cmentarz. No i ta inwestycja też z pewnymi trudnościami, ale jednak będzie kończona. Chcemy również zainwestować trochę w otoczenie tego krematorium, w systemy towarzyszące, na przykład chłodni. To też wymaga tam jakichś nakładów, no ale chciałbym, żeby to było bardzo godne i na dobrym poziomie.
Kiedy?
Myślę, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym będziemy mogli mówić o tym, że krematorium działa.
Oczywiście bez takiego hucznego otwarcia.
Znaczy tak, bo myślę, że też jakby waga sprawy jest na innym poziomie emocjonalnym w ogóle, ale inwestycja potrzebna.
Panie prezydencie, ostatnie pytanie. Wraki na naszych ulicach. Pojawiają się sygnały od naszych słuchaczy o tym, że są te wraki. I teraz tak, miasto będzie się zasłaniało tym, że nie może, bo świętość właściciela.
Znaczy sprawa jest...
Ale mamy przypadki, panie prezydencie, mhm. kiedy ten wrak jest po pożarze, kiedy mhm. właściwie to jest szkielet i to jest, mówiąc krótko, śmieć, zwyczajny śmieć.
Wczoraj widziałem wpis na, na Facebooku. Tych wraków kilkanaście rocznie rzeczywiście usuwamy, głównie z dużych osiedli. Bardzo często kwestia własności, również tak zwanego pasa drogowego. Jeżeli to jest w pasie drogowym, możemy to zrobić niejako z automatu. No, przyznam się, że czasem robimy tak, że trzeba zmienić układ znaków po to, żeby ten wrak mógł zostać usunięty.
Dobrze, ale miasto weźmie się za to podczas jesiennych porządków, bo to wie pan, to krok od tragedii.
Tak, oczy-, tak, oczywiście, jeżeli tylko kwestie, trudno mi teraz, trudno mi teraz tak wprost mówić o tym konkretnym przypadku, ale jeżeli to zagraża bezpieczeństwu, to, to oczywiście. No, jest też tak, że ktoś te wraki nam tu zostawia i to, to nie są służby miejskie. Także apel do tych, którzy mają takie plany, to raczej w pasie drogowym będzie łatwiej wywozić.
Ale, ale przez kilka lat kłują w oczy, mam nadzieję, że kłują też w oczy prezydenta Rybnika Piotra Kuczery, który był dzisiaj porannym gościem Radia dziewięćdziesiąt.
Zaiste, panie dyrektorze.
Arkadiusz Żabka, dobrego.